I don't ever slow up, no I don't take
Lewy, jakiejś burzy, to siedzimy w samochodzie. Niedużo. Nie minęło kilka minut i Mariusz ma rybę na metodę. Śliczny. No grubo. Dobra, rolka obudziła mnie. Rybka pełnołuska, piękny, waleczny. Miałeś ładną rybę w nocy, no.
Bardzo ładną rybę miałem, no.
Jakoś po trzeciej chyba.
Ja zawsze holuję.
Założył chorizo Mariusz i jest.
Chorizon.
After it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas.
Witam wszystkich ponownie. Minęły ledwo dwa dni od naszej ostatniej zasiadki z Mariuszem i dzisiaj ponownie ruszamy w to samo miejsce, spróbować dobrać się do <laughs> jeszcze większych karpi. Pogoda zapowiada się dosyć ciekawa, bo co prawda mamy trzydzieści pięć stopni, ale idą chmury i ma być silna burza. Dlatego tak stwierdziliśmy, że możliwe ten karp większy jeszcze bardziej się właśnie w taką pogodę ruszy i po burzy powinno coś brać. To są oczywiście takie moje przemyślenia. Graty spakowane. Do zobaczenia nad wodą.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Hello, hello! Jesteśmy już ponownie na tym miejscu.
Już. Siemano.
Zaraz będzie <laughs> taka ulewa, dlatego samochodami stanęliśmy bardzo blisko wody. Rozkładamy graty i jak najszybciej wrzucamy graty. Niedużo, w razie co, w razie ulewy, jakiejś burzy, to siedzimy w samochodzie. Dziękuję. Niedużo. Tyle wystarczy. Nie minęło kilka minut i Mariusz ma rybę na metodę.
Jak to metoda zawsze na karpiku rządzi.
Pochwal się na jaką przynętę i zanętę.
Metoda, tak, na twoją przynętę.
Metod Mix Nut Cream.
Ale to będzie jakiś bączuś, wiesz? Ale jechało ładnie.
No i jest pierwszy bączuś. Piękny pyszczek, nierozwalony, śliczny.
To maleństwo jest.
Śliczny maluch. No, a tutaj pod brzegiem się odpalił.
Delikatnie było.
Piękny pyszczuś. Dobra, zwracamy wolność. No i jesteśmy już po pierwszej rybce u Mariusza. Nadkrim ponownie robi robotę, zanęta. <laughs> Powiem tak, dużo dzisiaj się nie da nagrać, bo co chwilę pada. Zobaczcie, jaka chmura tam jest. No grubo. Patrzymy pogodę, około jedenastej ma tak przywalić deszcz, no ale trudno. <laughs> Wytrzymamy, schowamy się do samochodu. Tu mamy parasol.
Jak będzie duża rybka, to przetrzymamy ją do rana.
Tak, jak będzie duża ryba, to przetrzymamy.
Pokaż, jak ładnie karp chodzi.
O, tu jak ładnie karpik sobie wypłynął. Troszeczkę woda spadła od ostatniego naszego wędkowania, więc tutaj głębokość mamy gdzieś siedemdziesiąt centymetrów. Mniej więcej. No ale może ryba po tej burzy się ruszy, ta większa. Nas interesuje tak z dziesięć plus, najlepiej piętnaście plus.
Najlepiej dwadzieścia plus.
No, mogłoby być dwadzieścia. Już się tam błyska, więc tak. Przerywamy i chyba już za dużo nie ponagrywamy. No i mamy godzinę w pół do pierwszej w nocy. Na razie cisza, spokój. Po sumie już nie było żadnego brania, ale trzeba się pożywić. Cebulka z kiełbaską, do tego pójdzie musztarda, ketchup. I taka kolacja dzisiaj.
Jak przystało na prawdziwych pasi brzuchów, musimy się odżywić.
Tak. <laughs> Tak, trzeba się odżywić pod te mocne rolki.
Co by sadełko nam nie zanikło. Skupienie tysiąc.
Mamy taki nóż niestety tylko do dyspozycji. <laughs>
O kurczę. Wiesz co, to na, wiesz, na telefonie ma większy ten.
Patrzcie tutaj, jakie... Mm. Po godzinie szóstej ostra rolka obudziła mnie. Rybka pełnołuska, piękny, waleczny. Połakomił się na kulkę obskura osiemnaście milimetrów okrojoną. Zestaw położony punktowo w woreczku P V A z metod mixem, peletem oraz boosterem o tej samej nucie zapachowej. Pyszczek ma mega. Tak, wciągam kulki, tak.
No. Powiedz kiedy, panie. Bal.
I patrz, żeby nie piszczeć sygnalizatorem, ustawiać, to od razu sobie napinasz na wodzie. O, zestaw masz napięty, sztywno. Tak samo przy metodzie robię, że nie musisz cyk, cyk i to jedzie, piszczy.
A ja z kolei robię tak, że po prostu wykładam żyłkę poza sygnalizator, napinam i dopiero wkładam do sygnalizatora.
I widzisz? Zobacz. Już zestaw ustawiony. Czekamy na jeszcze większe koniki. Mariusz tutaj musi. Mariusz, kurde, ty jesteś ekspertem od tej wody.
Ja nic nie muszę. <laughs>
Nie musisz, ale bardzo bym chciał.
Ja miałem bardzo, bardzo ładną rybę miałem, no.
Ale, ale miałeś ładną rybę w nocy, no. Jakoś po trzeciej chyba.
Ja zawsze holuję dosyć mocno, a tym razem mówię, dobra, już ją tak delikatnie pobawię się nią. Niestety się spięła, ale... Bąbelek znowu holuje.
Była obskura, teraz czas na nadcream.
Wbiła się w ten.
Nie, nie. Idzie to już, widzisz?
Duże?
Taki średniaczek.
Taki średniaczek. Wiesz, nie?
Dobra. Czyli teraz tak. Mamy takiego niewielkiego łobuza. I mamy takiego quasimoda. Ach, malutki.
Przemcie coś łapie dzisiaj. Same takie z...
Ale ogień ma jakiś taki, kurczę.
Same karpie z grupą, z grupą inwalidzką.
Widzisz?
<laughs> Także dru drugi z kolei <laughs> samych rencistów i emerytów.
<laughs> Dobra.
To czekaj.
No i ponownie zakładamy niezawodną kulę na bagnet, dumbbells. Dobra. Na foremki. I method mix również w takim, w takiej samej nucie zapachowej. Dobra. I zestaw do wody.
Tak.
No i jest rybka.
Może bym się ubrał.
Założył chorizo Mariusz i jest.
Chorizon. Zobacz.
No, jak podrośnie, będzie piękny.
No piękne ma to łuski.
Śliczne łuski, no śliczne. Wigilijny.
Tak, już się zbieraliśmy, a tu odjechał, więc na TikToku tego nie zobaczycie. Więc <laughs> taki karpiczek wraca do wody, już się zbieraliśmy. Wszystko wysuszone. Ojej, kolego.
Wędki złożone. Koniec kolejnej naszej wspólnej zasiadki z Mariuszem. Parę ryb wpadło, jak i również sum na słodkiego dumbbellsa. Tyle w dzisiejszym odcinku. Zaglądajcie na TikToka do Mariusza, Mariusz jeden dziewięć osiem dwa, jak i również zasubskrybujcie kanał, oglądajcie serie wędkarskie Zrób to sam, niedługo kolejne filmy, dołączajcie do grupy Morf Fishing Wędkarstwo na Facebooku. No i do zobaczenia w kolejnych produkcjach na kanale Morf Fishing. Pozdrawiamy.
Jak bardzo ładnie mówi. Trzymajcie się, piona.
Cześć Wam.